Witajcie w kolejnym odcinku moich zmagań. Dzisiaj przyjechałem sam, cała ekipa została w domu, dzisiaj trochę chłodno, tak 3-4 stopnie, pokazują termometry. Pierwszy raz w życiu przyjechałem na wodę nie PZW, czyli na wodę prywatną. Jest to nowe, niedawno otwarte łowisko i będę tutaj próbował swoich sił. Później o tym łowisku może później opowiem, trochę o tym opowiem, sorry, trochę się już jąkam. Powoli biorę się za rozkładanie sprzętu, jak wiadomo, można 3 zestawy, czyli trochę więcej trzeba czasu poświęcić, przygotować szybko jakieś PV-ki, rozkładać ponton, później trochę namiot, no i będziemy liczyć na jakieś pierwsze rybki w tym sezonie, takie większe. Wybrałem sobie już potencjalne miejscówki, teraz muszę przezbroić szybko zestawy na haki bezzadziorowe i zaraz powoli będę wpływał z pierwszoma. Pierwsze dwa zestawy już tak już mam, zaraz pokażę, gdzie wywiozę, a trzeci będę szukał. Także godzina 12, nocka przede mną, cała doba praktycznie i liczymy, że chociaż ten jeden się zamelduje. A teraz się biorę za wiązanie letkora, szybko zaczepiam przypon i będziemy wozić zestawy. Te dwa zestawy już sobie przygotowałem. Lewy zestaw będzie leciał na krab kryl, o ile się nie mylę, z nasza. Myślę, że gdzieś pod którąś z tych wysepek, co tam widać. Drugi zestaw mam aminobombę. Poślę tutaj sobie na ten róg. I trzeci zestaw, który pożyczyłem sobie wędkę w ogóle od Kuby, wywiozę gdzieś tak na granicę tych, gdzieś tak pod drzewa. Tylko jeszcze dokładnie gdzie to zaraz zobaczę. Popływam tam, popatrzę co i jak będziemy kłaść zestawy. Szykuję się powoli za wywożenie trzeciego zestawu, bo dwa już sobie tam wywiozłem, tak jak to mówiłem, jeden tu na róg, drugi tam pod którąś z tych wysp. I trzeci zestaw wiozę już na kuleczkę Meusa, kałamarnica, ośmiornica. Tutaj mam trochę przygotowanego już takiego miksu do podnęcenia, troszkę peletu obowiązkowo. I ten. Teraz pojadę sobie trochę postukać po dnie, bo myślę gdzieś tam byłem przed chwilą, było ciekawie. Tam myślę, że postawię trzeci zestaw i myślę, że coś tam nagram też nad wody i będziemy powoli już czekać na rybki. I tak to mniej więcej wygląda. Jakieś takie słoneczko się tu próbuje przybijać u mnie. Tu stoi ta jedna wędka, tutaj są te dwie kołyska, tam zawsze w stanie gotowości. I tak. No i za chwilkę będę rozkładał sobie namiocik i myślę, że na noc jeszcze przywiozę zestawy, bo znalazłem sobie jedno wypłycenie, jedną góreczkę taką. I myślę, że tak koło tego wypłycenia położę i zrezygnuję z tego zestawu, co stoi samotny tutaj, ten po prawej stronie. Odpuszczę te krzaki, bo przy jednym krzaku już mam zestaw. Myślę, że coś na otwartej wodzie spróbuję i może to mi przyniesie jakąś rybę, branie. I no i będę przewozić powoli za niedługo. Myślę, że smaki też coś pozmieniam, o tym powiem zaraz, jak będę coś działać jeszcze.
Trzeci zestaw wywiozę sobie tak pod wysepkę, pod gałęzie. Nie wiem, jak ryby zachowują się tutaj o tej części porze roku. W sumie jest 1 kwiecień dzisiaj. Nie wiem, jak się zachowują przy takiej zimnej wodzie, czy przychodzą do krzaczków, ale spróbuję dzisiaj tak. Trzy zestawy już wywiezione. Teraz pozapinam sobie tylko swingery. Działać działają. Tak też. I nie może być inaczej, żeby ten też działał. Mam pierwszą rybę. Już ją szybko odplątuję. Obstawiam, że ma dobre 10 kg przynajmniej. To karpiku. Kulka nasza. Siedzę przed chwilą, rozmawiałem z kolegą. Pisał, że pewnie nic nie złapie. A tu taka niespodzianka. Jest. Taki oto karpicho. Obstawiam, że jest dobre 10 kg ma. Biorę go szybko, zważę, zdezynfekuję. Jedno szybkie foto, puszczamy. Wiem, że tu już prawie nic nie widać, ale może będzie widać to, co trzeba. No i widać jakiś tam połysk karpika. Widać go, muszę go szybko ochlapać. Nie widać go w sumie praktycznie. Szybko go puszczam, bo już jest ciemno. Płyń, karpiku, płyń.
Nawet czołówki nie zdążyłem sobie naszykować. No ale popłynął. Kurde, nic nie widać. Tam jeszcze coś widać, mogłem tam iść, jest trochę jaśniej. Ale dobra, odpłynął. I emocje po braniu już trochę opadły. Godzinkę mam już w pół do dziesiątą, w pół do 22. I weszłem sobie dopiero do namiociku, wszystko sobie rozścieliłem w namiocie, fajnie, ciepło. Włączyłem sobie też film, tak żeby sobie umilić trochę czas. Świeczka, tutaj płomyk nadziei mi cały czas płonie. Tak, na chwilkę włączyłem. I mam nadzieję, że w nocy się jeszcze coś zamelduje. Trochę na to liczę. Choć bardziej bym się cieszył, jakby coś weszło z rana, bo trochę mi baterie w czołówce padają. No ale jakby co, no będę musiał sobie jakoś poradzić. Świecić, świeci, także na pewno dam radę. Nieraz sobie już tak radziłem. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. I piękny poranek. El Dorado mnie dzisiaj wita. W nocy miałem trochę kryzys, tak jak już wspominałem. Trochę mnie kaczki denerwowały, bo cały czas gdzieś pływały zestawy. Przed chwilą też się obudziłem, bo jedna właśnie zahaczyła o żyłkę. Nie wiem, czy przywozić. Może jeden zestaw zmienię na noc. Znaczy na noc, na rano. Tutaj do zatoki. No i moja dobowa zasiadka powoli dobiega końca. Otworzyłem sobie fajnie sezon tą rybą, tak jak widzieliście, bo to karp. No nie zważyłem go niestety, bo waga mi nawaliła. Po prostu baterie się skończyły. Co więcej, powoli składam sobie już sprzęt cały. Jeszcze przed chwilą miałem pika na tym samym zestawie, co miałem rybę. Więc tą wędkę zwinę jako ostatnią. I ponton składam za tydzień, coś znowu przyjeżdżam, bo dokonałem sobie tutaj rezerwacji na Rybomanii, jak byliśmy całą ekipą, tam filmik też gdzieś znajdziecie. I myślę, że też coś nagramy, z tego też oczywiście będzie film, to już pewnie jeżeli oglądacie. I co? No i myślę, że to tyle. No. Zachęcam do subskrypcji, do śledzenia naszego kanału, lajkujcie, oceniajcie, komentujcie raczej, sorry. I widzimy się w następnym filmie.